Hej, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Pepco. I kochani, sprawdzam dla Was nowości. Pierwsza rzecz, która mnie tutaj zaciekawiła i muszę ją sobie tutaj zobaczyć bliżej, wyciągnąć, to jest taka oto rzecz. I tak się zastanawiałam właśnie, co to może być. Widzę, że jest materiał sto procent wiskoza. Tutaj takie wycięcie. Taka, no, taka propozycja letnia i to będzie, kochani, spódnica. Bo zastanawiałam się, czy to nie będzie na przykład jakiejś też w formie, na przykład na kostium, coś takiego, ale no podaję jako spódnica damska. Z tyłu mamy gumkę. Jest to długa spódnica z takim właśnie oto elementem dekoracyjnym, z takim kółeczkiem. czterdzieści złotych kosztuje, od eski do dwa iks el rozmiarówka, ale powiem Wam, że kolory iście wakacyjne. Kochani, na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Możecie również udostępniać moje filmy. A tutaj już oglądam spodenki. Kolejne spodenki mm, jeansowe. Tutaj mamy kieszonki, mamy troczek w pasie. Cena spodenek to trzydzieści pięć złotych. Gumeczka w pasie. E, sugeruję, że będzie to wygodna propozycja na wiosnę, lato. Do tych spodni proponuję Wam idealny zestaw, dwadzieścia złotych ta koszulka w tym przepięknym różowym kolorze. I kochani, zapraszam dzisiaj na film. Zostańcie ze mną, będzie dużo rzeczy z nowej kolekcji White Lotus. Bardzo fajne rzeczy. Tutaj koszula różowa, dużo różów w tym roku. <laughs> Zresztą wrzucałam Wam wczoraj filmik Sinsaya. No i jest, jest tego różu w tym roku. Fajnie, bo ja akurat osobiście róż lubię. I lecimy, kochani, dalej. Tutaj taka wystawa dzisiaj w Pepco, także nie omieszkałam Wam jeszcze przypomnieć lub pokazać niektórych rzeczy za trzydzieści pięć złotych. Taka poducha. Z jednej strony mamy wzór, takie fajne frędzle są przy rogach. Tutaj obiecałam kiedyś cenę wazonu. Dzisiaj mam dostęp do tego wazonu, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Jest on ceramiczny, w kształcie takiej no, muszli, tak? E, tutaj mamy kolejno dywanik i cenę mamy pięćdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o rozmiar, to będzie osiemdziesiąt na sto dwadzieścia i dywanik też posiada frędzelki. Tutaj jeszcze z takich e, rzeczy ogrodowych piętnaście złotych. Takie dwa, dwie poduchy na Krzesło i takie przepiękne jeszcze kosze, które można zawiesić. Zaraz Wam to pokażę, jak to wygląda. trzydzieści pięć złotych. Macie też podany wymiar kosza. Fajne kocyki też. <clears throat> Kocyk ominęłam. <laughs> Teraz go sobie widzę, że mogłam Wam też podać cenę. No i koszyki wiszące świetne. I tutaj, kochani, zobaczcie, co się znowu pojawiło. Przepiękne koszule z kieszeniami z przodu, materiał taki niebieski w paseczki. Mamy kołnierzyk, zapinane są na guziki, mankiet na guziczki z tyłu gładziutkie, tutaj nic nie ma. I jak widzicie, są dwie wersje kolorystyczne, czyli oczywiście mamy w różu też te koszule, kosztują czterdzieści złotych, ale od razu do koszul możemy dobrać spodenki w cenie trzydzieści złotych. Bardzo fajny, tworzy nam się set, taki świetny komplet. Paseczki mamy wyszczuplające, więc czego chcieć więcej. Tutaj mamy też gumkę, są kieszonki, więc też fajne spodenki na wiosnę, lato bardzo będą wygodne. I kochani, jeszcze z, dzisiaj zajrzałam na dział męski. Znalazłam jedną koszulkę, taką w paseczki, beżowa, z kieszonką. I to chyba, powiem Wam, jedyna nowość dzisiaj dla panów, dwadzieścia pięć złotych, dwa iks el największy rozmiar od S-ki. Są oczywiście różnego typu koszulki. Nie wiem, czy wszystkie widziałyście, tak mniej więcej Wam pokażę, jak to się prezentuje. No i kochani, przechodzimy do bardzo fajnych rzeczy. Tą figurkę widziałam, gdzieś tam mi mignęła dla Was, jak nagrywałam, ale też była bardzo wysoko, więc sobie dzisiaj podejrzymy cenę, kosztuje dziesięć złotych. I tą donicę też Wam nie sprawdzałam, jeżeli w ogóle ona była i nagrywałam Wam ją. To jest ta kolekcja White Lotus Collection i tutaj mamy cenę piętnaście złotych. Oczywiście ta doniczka jest ceramiczna. Bardzo fajne produkty i przechodzimy do jeszcze nowszej kolekcji, <laughs> bo słuchajcie, no coraz piękniejsze rzeczy przychodzą. Lisbon Story Collection, tak się nazywa ta nowa kolekcja. Przepiękna donica za dwadzieścia złotych. Ona będzie również porcelanowa. Bardzo ładny kolor, bardzo ładny print. Tutaj gałki do mebli. Tak sprawdzam, czy wszystkie jednakowe, ale z tego co widzę, to tylko ten wzór. Wymiary macie podane, dwanaście złotych, czyli sześć złotych sztuka za gałkę. Kolejne rzeczy, czyli tak, takie pudełko, pudełko na biżuterię. Ma fajny taki zamek złoty wokoło. Zobaczymy cenę, trzydzieści złotych. Też podany macie wymiar tego pudełka.
No i kolejne rzeczy, no powiem Wam, że dzisiaj jestem w niebo wzięta. <laughs> Piękny dyfuzor. Nie wiem jak pachnie, ale wyglądowo jest prześliczny. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Dyfuzor jest pojemności sto mililitrów. Bardzo ładnie wygląda. Fajna lampka. Tak Wam pokażę tutaj od dołu. O, coś takiego. W beżu i w złocie. Taka kolorystyka. Sięgniemy po metkę i osiemdziesiąt złotych kosztuje taka lampa stołowa. Myślę, że widzieliście dobrze. I zobaczcie, kolejna rzecz, czyli taka fajna poducha. Z jednej strony granatowa, z drugiej z wzorem. Cena jest trzydzieści złotych. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest tutaj pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I kochani, jeszcze lecimy dalej, bo to nie wszystko. W dniu dzisiejszym kolejny piękny wazon, również z tej nowej kolekcji. No i tu jest właśnie problem, <laughs> kochani. Robią, słuchajcie, te metki takie zakryte. Cena trzydzieści złotych. Udało się zobaczyć i nie zbić. <clears throat> Kolejna rzecz, czyli świeczka. Też z bardzo podobnym wykończeniu jak dyfuzor, kosztuje dwadzieścia złotych. Bardzo ładny kolor, kolor niebieski, takie połączenie, fajnie to wygląda. E, tutaj mamy taką, hmm, taką dekorację jakby, taka muszelka z perłą. I tu kolejny problem, ale hmm, podejrzymy sobie może tą cenę. dwadzieścia złotych kosztuje e, ta dekoracja. I jeszcze mamy fajną poduchę u góry. Nie zdążyłam, znaczy nie zdołałam niestety ceny tutaj Wam sprawdzić. Przy najbliższej okazji obiecuję, sprawdzę. Koszyk też bardzo fajny. W kolorze takim właśnie niebiesko-beżowym. I tutaj jeszcze postaram się Wam tą donicę pokazać. Również ceramiczna. Też ma bardzo fajny tutaj print wytłoczony. No i też ukryli cenę, ale dałam radę. Tutaj mamy cenę dziesięć złotych. Także bardzo fajna cena. Zobaczcie, jaka ładna. Z tej nowej też właśnie kolekcji. Taka, tak wiecie, spojrzałam na tą kolekcję i tak mi się od razu e, wakacje <laughs> zamarzyły. Mm, tutaj mamy jeszcze z nowości taki dywanik kolejny. On będzie też z tej nowej kolekcji, kosztuje pięćdziesiąt złotych i tutaj osiemdziesiąt na sto dwadzieścia jest rozmiar. E, pojawiły się też, e, co prawda, plastikowe dzbanki. Mamy z przykryciem, z dzióbkiem. Taki dzbanek, on ma pojemność dwa i pół litra.
I do tego szklaneczki, to jest plastikowe oczywiście, tak jak i dzbanek, piętnaście złotych za dwie sztuki. I mamy też fajne kubeczki. Zobaczcie, jaki kształt muszli. piętnaście złotych kosztuje taki kubek. On, on jest taki fajny, mieniący się jeszcze takim na różne kolory. I tak w formie muszelek, zobaczcie, do zamrażalnika forma za sześć złotych. Wszystko to jest ta nowa kolekcja. Tutaj jeszcze fajne łyżeczki, też cztery sztuki za piętnaście złotych i mamy właśnie łyżeczkę tutaj zakończoną w kształcie muszli. Kolejny kubek. Kubek kosztuje osiem złotych. Też bardzo fajne. I jeszcze mamy takie szklane słoiczki do picia, do jakichś napojów, do soków, do wody. Kosztuje pięćset, osiem złotych, pięćset pięćdziesiąt mililitrów pojemność. Bardzo fajne wyglądają. No i też kształt muszli. Słuchajcie, jeszcze tutaj znalazłam talerzyki, ale później poszłam na koniec sklepu i mi się przypomniało, że ja już Wam kiedyś pokazywałam, ale w każdym bądź razie może ktoś nie widział, kosztuje taki mały dwanaście złotych. I to jest właśnie też ta kolekcja, kolekcja White Lotus, także dzisiaj macie dwie kolekcje połączone. I jeszcze mamy taki duży talerz w cenie piętnastu złotych, duży w sensie taki obiadowy. I kochani, jeszcze przepiękna filiżanka ze spodkiem. Też Wam zaraz jeszcze pokażę inny kolor, ale tutaj akurat stał jeden, piętnaście złotych. W dwóch miejscach po prostu na sklepie, słuchajcie, tak rzucona ta kolekcja i dlatego mnie to zmyliło. A tutaj mamy takie mm, troszeczkę inne, ale zobaczcie, bardzo podobne odcieniem, także gdyby coś, to można sobie połączyć lub dobrać właśnie takie matowe zielone. Bardzo fajne. No i właśnie, idę na koniec, znaczy na, tak naprawdę na początek sklepu, bo tutaj jeszcze mamy tą kolekcję White Lotus, a tutaj zobaczcie na promocji taki duży kwiat, naprawdę jest duży, siedemnaście złotych w promocji kosztuje. No i właśnie, idę do tego regału, tutaj mamy jeszcze taki fajny zestaw trzech misek, kosztuje dwadzieścia dwa złote, no w środku Wam nie pokażę, bo jest tutaj zaklejone. Są poduchy też, właśnie te talerze jeszcze w pomarańczy. Jest taca taka duża z tej nowej kolekcji, trzydzieści złotych kosztuje i macie ją jeszcze w kolorze zielonym. A tutaj jeszcze znalazłam taki kosz na owoce za piętnaście złotych w kolorze zielonym jako jedyny. I właśnie w kolorze zielonym macie też tą tacę.
I co my tu jeszcze mamy ciekawego, co bym Wam, co ja nie widziałam i <clears throat> co chciałabym Wam pokazać. Jeszcze takie fajne sztućce do sałatki. One kosztują siedemnaście złotych za dwie sztuki w odcieniu złotym i kielichy. Też zobaczcie, ta nowa kolekcja, siedemnaście złotych, dwie sztuki. I tutaj mamy kieliszki do wina, sześćset dwadzieścia mililitrów pojemności. No i właśnie filiżanki są jeszcze w kolorze zielonym. I chyba tyle, kochani, tutaj na tym regale. Ale jeszcze tak, jeszcze tutaj znalazłam jedną rzecz i nie omieszkam Wam jej pokazać, czyli taka fajna poducha też z frędzlami. Tym razem cała w kolorze białym, ale ma bardzo fajny haft z przodu i to mnie zaciekawiło. Nie chcę jej tutaj kłaść na podłodze, bo jest biała. Chcę poszukać metki, zaraz Wam pokażę, ile ona kosztuje, a w międzyczasie się już pożegnam. Także bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo cieplutko. No i mamy czterdzieści złotych, taka cena. I jeszcze zobaczymy sobie rozmiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Dziękuję za dziś, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.